Problem własności gier, zwolnienia branżowe i wiele więcej w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. W dzisiejszym niecodzienniku, czyli nieregularnym podsumowaniu najświeższych wiadomości ze świata gier. Mamy sporo mocnych informacji, więc zaczynamy. Kolejna seria branżowych zwolnień. Lost Boys Interactive, twórcy Tiny Tina's Wonderland, zostali objęci znaczną redukcją zatrudnienia ze względu na odgórny program redukcji prowadzony, uwaga, zgadnijcie, Embracer Group. Zespół przed redukcją liczył około czterystu osób. Playtika następnie jako kolejna firma potęga na rynku gier mobilnych przechodzi redukcję na poziomie dziesięć procent całej kadry, co skutkuje zwolnieniem około czterystu osób. Firma tłumaczy to wyhamowaniem rynku i koniecznością redukcji kosztów. Następnie Double Loop Studio, e, tworzone przez, e, tworzące gry mobilne liczące około pięćdziesiąt osób, zamyka się w całości. Tłumaczy to faktem braku możliwości przebicia się na rynku przez problemy z funduszami i marketingiem. W istocie gry mobilne potrzebują znacznie większych nakładów marketingowych, by w ogóle dobrze się wypozycjonować i na tym solidnie zarabiać. Jak widać, ponura seria nadal się nie zakończyła. Ciekawe tylko jeszcze, jak długo potrwa. Mam nadzieję, że najwyżej do końca roku rozliczeniowego, czyli pierwszego kwartału tego roku. W dwa tysiące dwudziestym trzecim Remedy Entertainment, twórcy Max Payne i Alan Wake, zdecydowali się na istotną zmianę, aktualizując swoje logo po raz pierwszy od dwudziestu lat. Nowe logo, które zastąpiło poprzednie z ukrytą kulą w literze R, spotkało się z mieszanymi reakcjami społeczności, przy czym niektórzy docenili zmianę, inni uznali ją za zbędną. Jednakże wśród krytyków nowego logo znalazła się również spółka matka Rockstar Games Take-Two Interactive, która szybko wdała się w spór z Remedy o prawa do znaku towarowego, szczególnie w odniesieniu do użycia litery R w nowym logo. Według raportu Respawn First, Take-Two twierdzi, iż istnieje prawdopodobieństwo wprowadzania ludzi w błąd, co prawdopodobnie wynika z podobieństwa do logo Rockstar, które również wykorzystuje literę R. Obecnie sytuacja pozostaje nierozstrzygnięta, a oba loga nadal oczekują na ekspertyzę w Stanach Zjednoczonych. Po wielokrotnych potwierdzeniach Jasona Schreiera z Bloomberg jasne jest, że Rocksteady nigdy nie brało udziału w tworzeniu gry o Supermanie. Mimo szeroko rozpowszechnionych plotek początkowo udzielonych przez insidera Jamesa Siegfelda, przyznał on teraz, że mylił się, jego źródło pomyliło studia. Poprawiłem to w późniejszym tweetie, ale to nigdy nie zyskało popularności. Jak zwykle wiralowy tweet pójdzie w pierwszy i pięknie się rozejdzie. Jeżeli ktoś później chce coś poprawić, no to już to nie, nie spotyka się z odpowiednio dużym zainteresowaniem.
Em, I tutaj Siegfried mówi, osoba, która dała mi informację, pomyliła właśnie studia. Okazuje się, że Rocksteady nie tylko pracowało nad grą, nie tylko nie pracowało nad Supermanem, ale nawet nie rozważało jej stworzenia. Po zakończeniu Batman Arkham Knight Rocksteady skupiło się na dwóch innych projektach. Batman Arkham V R, wydanym pod koniec dwa tysiące szesnastego roku, oraz na grze multiplayer opartej na nowym I P, która została ostatecznie anulowana z nieujawnionych powodów. Po anulowaniu z kolei gry Suicide Squad przez Warner Brothers, e, w Montrealu, em, Rocksteady przejęło właśnie rozwój tejże gry. Ten projekt zatytułowany Suicide Squad Kill the Justice League napotkał liczne przeszkody i opóźnienia, gdy Rocksteady wyruszyło w nieznany sobie gatunek, bo pamiętacie, że, że Rocksteady głównie robiło właśnie no, gry akcji z otwartym światem, co prawda, ale no singleplayerowe, tak? A tutaj nagle dostaliśmy taki ów koszmarek i widzicie właśnie efekty tej przygody. Jest teraz tak, no średnio bym tak powiedział, średnio. Ej, śmiało piszcie, pytajcie, czy też nie zgadzajcie się ze mną w komentarzach. Na wszelkie pytania postaram się odpowiedzieć najpóźniej w czasie najs-, następnego live'a, tak więc, e, zapraszam. Według Toma Hendersona Sega pracuje nad co najmniej trzema niezapowiedzianymi nowymi grami. W trakcie ubiegłorocznej ceremonii The Game Awards Sega zaprezentowała zwiastun, w którym ogłosiła reaktywację pięciu klasycznych serii: Jet Set Radio, Shinobi, Golden Axe, Streets of Rage i Crazy Taxi. E, Henderson stwierdził, że oprócz tych pięciu tytułów Sega rozwija również co najmniej trzy inne gry bazujące na starych markach. Raport, e, wskazuje, że Sega zatwierdziła produkcję dziesięciu klasycznych gier między dwa tysiące dwudziestym a dwudziestym pierwszym rokiem, w tym pięciu ogłoszonych podczas The Game Awards. E, źródła Insider, e, Gaming wskazują, że wśród nich znajdą się nowe tytuły chociażby Neon Genesis Evangelion, Panzer Dragoon i Sakura Taisen, obecnie będące we wczesnym etapie rozwoju. E, szczegóły ujawnione, e, dotyczące pozostałych dwóch zatwierdzonych gier pozostają nieujawnione, ale zarejestrowano, e, przez Sega nowe znaki towarowe dla Alex Kidd, Afterburner, House of the Dead, Outrun, Super Monkey Ball, Altered Beast, Eternal, Champions Kid i Chameleon. I tutaj mogą gdzieś pokazywać sobie swój charakter właśnie tych planowanych tytułów. Faktycznie ten Evangelion mnie bardzo interesuje, bo N G A, N G E, czy Neon Genesis Evangelion, Evangelion, jak to lubi sobie czytać, jak dla mnie jest jednym z najciekawszych, najbardziej intrygujących, najcięższych pod pewnymi względami anime, jakie oglądałem w życiu. Niektórzy uważają, że to jest pompatyczna farsa, po prostu jest przeintelektualizowana, mi się generalnie podobało i, em, to byłaby ciekawa gra, tak mi się wydaje. E, na przykład połączenie naparzania mechami plus dating sim w świecie Neon Genesis Evangelion, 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 N G E, w każdym razie, no to byłoby coś przyjemnego, myślę. Także przyjąłbym chętnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Według plotek w różnych zakątkach internetu obecnie trwają testy wewnętrzne kolekcji gier Gears of War, znanej jako Gears Collection przez studio The Coalition, które tworzy gry z tej serii od dwa tysiące piętnastego roku. Spekuluje się, że kolekcja będzie zawierać gry Gears of War Ultimate Edition, Gears dwa, Gears trzy, Gears cztery, Gears Judgment i wszystkie zostaną odnowione w Unreal Engine pięć. Ins-, y, informacja ta została ujawniona przez użytkownika Twittera Idle Sloth i omówiona w podcaście The Infinite. Dodatkowo mówi się, że The Coalition pracuje nad nowym tytułem niezwiązanym z serią Gears of War. Nie wiadomo, kiedy Gears Collection zostanie wydana, ale jeżeli testy pójdą po myśli, możliwe, że kolekcja pojawi się w ciągu kilku najbliższych miesięcy. I hmm, szczerze powiedziawszy, przyjąłbym tę informację z przymrużeniem oka. Trzeba pamiętać, że pierwsze trzy części Gears of War zostały napisane na Unreal Engine trzy, na trzeciej iteracji naprawdę bardzo, bardzo starej wersji silnika i przeniesienie tego na nowy kompletnie silnik to jest masakryczna robota, która wymagałaby stworzenia praktycznie całej gry od nowa. Tak kosztowne przedsięwzięcie może się po prostu zielonym nie opłacić, zwłaszcza że podejrzewam, że będą chcieli to wydać w Game Passie. Jakby to była osobna pudełkowa wersja premium, to może by się pokusili o coś takiego jak w przypadku Residentów. Właśnie Residenta czwartego chociażby ostatnio. To by było fajne. Nie wiem, czy to będzie miało taką formę. Trochę wątpię. W nadchodzącej grze serii Battlefield Studio Ripple Effect planuje powrót do kluczowej cechy serii destruktywności. E, opublikowana oferta pracy dla dyrektora efektów wizualnych wskazuje na poszukiwanie Senior trzy D Artist, który miałby stworzyć najbardziej realistyczne i ekscytujące efekty destrukcji w branży. To zapowiedź powrotu do formy, powiedzmy, dla serii Battlefield, która w ostatnich latach straciła na popularności. Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, czyli dwa tysiące czterdzieści dwa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku okazał się jednym z najgorszych tytułów w historii serii. Teraz z nową grą, której oficjalna nazwa nie jest jeszcze podawana, może właśnie przywrócić serii dawny blask. A jeżeli potrzebujecie solidnej rozwałki w multiplayerze, zobaczcie ostatnią grę byłych twórców Battlefielda, którzy byli odpowiedzialni faktycznie za rozwałkę w tej grze, czyli Embark Studios. Gra pod tytułem The Finals jest za darmo na Steamie chociażby. E, polecam, całkiem fajnie się strzela, mimo że sam strzelanin sieciowych nie lubię. Jeżeli chcecie docenić moją działalność, zapraszam na Buy Coffee To, wsparcie przez super podziękowania, super czaty lub zapisanie się do regularnego programu wsparcia na YouTube lub Spotify, co da Wam dodatkową zawartość. Linki znajdziecie w górze opisu i dziękuję też wszystkim aktualnie wspierającym, których widzicie teraz na ekranie.
Studio Rebel Wolves, założone przez weteranów C D Projekt Red, oficjalnie ogłosiło na Twitterze, że ich pierwsza gra będzie nosić tytuł Dawnwalker. E, oprócz ogłoszenia studio, e, udostępniło tapetę z nową grafiką przedstawiającą postać wyskakującą z cienia. Gra, e, Dawnwalker jest opisywana jako mroczne R P G fantasy w otwartym świecie, w którym pracuje, e, nad którym pracuje nowo mianowany dyrektor kreatywny Mateusz Tomaszkiewicz. Gra ma oferować różnorodne wybory i możliwość eksperymentowania, a jej świat ma zachęcać do eksploracji i głębokiego zanurzenia się w fabułę. E, tutaj gdzieś są wampiryczne też sugestie, e, właśnie ewidentnie taki klimat trochę, e, może gdzieś tam ta słowiańskość przebija, jednak Redzi bardzo się z tym kojarzą i dużo, e, twórców, którzy wyszło właśnie, którzy wyszli ze studia C D Projekt Red, jednak gdzieś w tej, w tym klimacie słowiańskości pozostaje, więc może będzie to mniej więcej w takim klimacie plus wampiry, byłoby naprawdę interesująco. No i Rebel Wolves zapowiedziało więcej informacji i grafik w przyszłości. Według nowych doniesień Bandai Namco i From Software e, może być bliskie ujawnienia długo oczekiwanego rozszerzenia gry Elden Ring Shadow of the Erdtree. E, SteamDB, narzędzie śledzące dane Steam, dodało niedawno nieznaną aplikację o określonej nazwie kodowej do sekcji D L C Elden Ring, co jest pierwszą aktualizacją od piętnastu miesięcy, czyli być może przygotowują kartę produktu. To wywołało spekulację, że rozszerzenie właśnie może zostać ujawnione lub wydane w związku z drugą rocznicą gry w przyszłym miesiącu. Elden Ring zostało wydane dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i było jedną z najlepiej sprzedających się gier ówcześnie, e, właśnie w roku dwa tysiące dwudziestego drugim. Bandai Namco ogłosiło, że gra sprzedała się w dwudziestu milionach egzemplarzy, co jest naprawdę solidnym wynikiem. Shadow of the Erdtree zostało zapowiedziane trzy dni po premierze rocznicy gry, choć szczegóły rozszerzenia nie zostały potwierdzone do dziś. W grudniu przeciek sugerował, że kontrolery od Thrustmaster z motywem właśnie Elden Ringa zostaną wydane w lutym, by zsynchronizować się z nowym rozszerzeniem Shadow of the Erdtree, a druga fala kontrolerów miałaby się pojawić w dwa tysiące dwudziestym piątym w związku z ważnym momentem lub nowym rozszerzeniem gry. Kolejne spekulacje, kolejny raz właśnie społeczność bardzo, widzę, jest rozochocona, e, dodatkiem do Elden Ringa. Ja też w sumie czekam, zobaczymy, jak faktycznie to będzie wyglądało, już się dowiemy w sumie niedługo. GameStop zdecydowało się zamknąć swój rynek N F T, e, uruchomiony mniej więcej, e, dwa lata temu, e, z powodu niepewności regulacyjnej, e, w branży kryptowalut. Od drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego klienci nie będą mogli już kupować, sprzedawać ani tworzyć N F T. Rynek N F T GameStop uruchomiony w dwa tysiące dwudziestym drugim we współpracy z, e, opartą na Ethereum platformą blockchain Immutable umożliwiał zakup wirtualnej sztuki, kolekcjonerskich przedmiotów i innych tego typu rzeczy w formie tokenów N F T. GameStop wymagał od użytkowników pobrania własnego portfela GameStop Wallet do transferu i handlu, jednak w zeszłym roku zrezygnował z tej aplikacji również z powodu niepewności regulacyjnej. Teraz firma wycofuje się całkowicie z rynku krypto. Jak dla mnie bardzo dobrze. Blockchain to jest świetna technologia, która zaczęła być zbyt wcześnie monetyzowana pod postacią kryptowalut i N F T przez spekulantów i po wielkich wtopach niestety pozostaje w niesławie. Jednak ta technologia ma wiele różnych pozytywnych zastosowań, chociaż może mieć w grach nie do monetyzacji, może też służyć jako jeden z elementów na przykład zabezpieczeń określonego typu. No jest masa ciekawych zastosowań. Niestety chciwość tutaj weszła bardzo mocno w drogę i mam nadzieję, że ktoś w końcu zacznie, po pierwsze dopracuje tą technologię tak, żeby rozwiązać jej największe bolączki, a potem zacznie etycznie z niej korzystać dla generalnie zysku wszystkich, a nie tylko paru bogatych spekulantów. Jeżeli słuchacie mnie na platformach podcastowych typu Spotify i pojawi się na nich ankieta lub pytanie, zachęcam do komentowania i oceniania. Jeżeli oglądacie mnie na YouTube, zostawcie tam łapkę w górę, komentarz, suba, czy też udostępniajcie materiał dalej. Wszelkie działanie z waszej strony na pewno mi pomoże dotrzeć do szerszej publiki, za co wam z góry dziękuję. Ubisoft widzi ogromne możliwości wzrostu w usługach subskrypcyjnych, o ile konsumenci przyzwyczają się do nieposiadania gier, podobnie jak to ma miejsce w przypadku muzyki, filmów i treści telewizyjnych. W poniedziałek firma przemianowała swoją usługę subskrypcyjną z Uplay Plus na Ubisoft Plus i wprowadziła nową ofertę. Usługa ta na P C, Xbox i Luna za miesięczną opłatą osiemnaście dolarów obejmuje dostęp do nowych wydań od dnia premiery, duży katalog wcześniejszych tytułów i D L C, wcześniejszy dostęp do wybranych gier i więcej. Ubisoft Plus Classics, który do tej pory był dostępny dla abonentów PlayStation Plus Extra i Premium, teraz będzie dostępny też dla graczy pecetowych za osiem dolarów miesięcznie. Philip Tremblay, dyrektor do spraw subskrypcji w Ubisoft, powiedział, że Ubisoft Plus przyciągnął miliony subskrybentów od czasu uruchomienia jako Uplay Plus we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego. Stwierdził, że dziesięć procent subskrybentów wcześniej nie grało w gry firmy, a usługa miała swój najlepszy miesiąc w październiku ubiegłego roku. Chris Early, dyrektor do spraw strategicznych partnerstw i rozwoju biznesu w Ubisoft, przewidział przyszłość, w której sprzedaż gier fizycznych będzie nadal spadać, ale nie zniknie całkowicie. Tremblay powtórzył, że Ubisoft będzie nadal oferować różne sposoby konsumpcji gier, ale widzi ogromny potencjał właśnie jeżeli klienci odpuszczą posiadanie gier, w które grają. Jako zaletę wymienił to, że postęp w grach nie jest stracony, a gracze mogą wrócić do gry w dowolnym momencie. Zauważył, że streaming również współgra z subskrypcjami, pozwalając płacić tylko wtedy, kiedy, kiedy gra jest faktycznie używana. Wszystko fajnie. Naprawdę spoko, ale Tremblay zapomina tutaj o wadach. Brak możliwości grania w gry bez dostępu do internetu, czy możliwość utracenia dostępu do gier w momencie, kiedy właściciel platformy po prostu tak zadecyduje. Wiadomo, że posiadając pudełko, nie mamy gry na własność, tylko praktycznie licencję na użytkowanie legalnej kopii, ale korzystając z wersji cyfrowej mamy jeszcze mniejsze prawa do korzystania z dzieł kultury. Jesteśmy skazani jeszcze na stronę trzecią w tym wszystkim. Ja doceniam wygodę streamingu i rozwiązań subskrypcyjnych, bo sam z nich korzystam, ale jednocześnie posiadam sporą kolekcję pudełek, zwłaszcza starszych gier, gdyż to może być jedyny sposób na kontakt z niszowymi lub bardzo starymi tytułami, które nie zostaną zremasterowane bądź nie trafią właśnie do subskrypcji. Zostawiając wszystko w formie cyfrowej, odpuszczamy możliwość archiwizacji dzieł kultury, a twórcy niechętnie zgadzają się na to, żeby zrobić prawilne po prostu archiwizację wszystkich gier, stąd już do tej pory utraciliśmy kilka tysięcy klasyków, e, patrząc od czasów tak naprawdę Nintendo Entertainment System nawet, czy nawet wcześniej. Stąd zawsze chętnie skorzystam z nowych usług dystrybucyjnych, jasne, ale po drodze, tam gdzie trafię na perełkę, e, zdecydowanie będę chciał mieć ją na półce, chociażby ze względów sentymentalnych, ale też po to, że jak najdzie mnie nostalgia, włączę sobie starą, nie wiem, P S jeden, P S dwa i tam odpalę jakiegoś klasyka, który może nie być dostępny po prostu w subskrypcji czy streamingu. I to wszystko w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Wszelkie materiały źródłowe znajdziecie w opisie. Zapraszam do podsumowań roku ubiegłego i oczekiwań na bieżące oraz do kolejnych nagrań na kanale. Pozostaje mi teraz więc Was pożegnać, życzyć Wam samych pozytywnych doświadczeń popkulturowych i spojrzenia na gry okiem deva.